Dzisiejsze spotkanie programu Tu i Teraz poprowadzę razem z Piotrem.
Cześć!
Obserwujcie uważnie, co robi i mówi Piotr. Róbcie to samo. Życzymy dobrej zabawy. Prawda, Piotrek?
Tak.
Do dzieła, zaczynamy.
Dzień dobry. Witam na spotkaniu Tu i teraz.
Pierwsze.
Pierwsze zadanie.
Kręcimy głową. Dobrze, a teraz w drugą stronę. Bardzo dobrze, dziękuję.
Okej, teraz zaczynamy drugie zadanie.
Masowanie głowy.
Łanie głowy. Uwaga, trzecie zadanie.
Stukamy w głowę. Całą głowę, koło uszu, z tyłu. Opukujemy głowę palcami. Bardzo dobrze, Piotrek, super. Wystarczy, dziękuję. A teraz Piotr zaprezentuje czwarte zadanie. Podnosimy ręce wysoko, wyciągamy wysoko, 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 wysoko. Mhm, mocno. Wystarczy? Dziękuję. A teraz Piotr zaprezentuje, jakie ruchy wykonujemy nogami. Do góry. Trochę dłużej. Wytrzymaj chwilę i opuść. Jeszcze raz. O, prosto, proste i opuść. Jeszcze raz liczymy. Jeden, dwa, trzy. Opuszczamy. Znowu do góry. Jeden, dwa, trzy.
Trzy,
Opuszczamy. Piotr, licz sam.
jeden, dwa i trzy.
Super, Piotrek. Jeszcze raz.
Jeden, dwa, trzy.
Bardzo dobrze. Dziękuję.
Dziękujemy Wam za dzisiejsze ćwiczenia. Zapraszamy jutro.
Super, dzięki.